Siemanko, cześć, witam. Piąta, ostatnia zapowiedź zimowej aktualizacji jest już na tibia.com, jest na Tibiopedii, linki jak zawsze w opisie i tak samo znajdziecie linki do wszystkich pozostałych zapowiedzi z tej zimowej aktualizacji. Dziękuję za wszystkie łapki w górę pod wszystkimi materiałami. Jak zawsze łapeczki się zgadzają, tutaj też fajnie jakbyście zostawili. Czeka mnie sporo gadania, jedziemy z tematem. W nadchodzącej zimowej aktualizacji zostaną wprowadzone gemy, które będziemy wykorzystywać w kole umiejętności. Możliwe do zdobycia gemy będą miały trzy wielkości: mały, średni, duży. Każda profesja będzie miała cztery rodzaje gemów o wcześniej wspomnianych wielkościach. Każdy rodzaj odpowiada pojedynczej domenie z koła umiejętności, czyli będą gemy dla każdej profesji zielone, czerwone, fioletowe i takie, nie wiem, morskie, może tak być. Gemy będziemy mogli wydropić z mobów dustowych, fiendiszy oraz niektórych bossów. Przykładowo może się okazać, że zabijając Oberona będziemy mogli wydropić jakieś gemy. Każdy będzie mógł wydropić gemy dla każdej profesji, czyli jak jesteście RP-kiem, to nie będziecie tylko dropić gemów dla RPK, tylko wszystkie i będzie można je sprzedawać, ale tylko w postaci niezbadanej, bo w takiej postaci te gemy będą dropione. Gemy można zbadać i będzie to kolejno koszt 50k do małego, 500k do średniego i 5kk do dużego gema. Gem zbadany trafia do naszej biblioteki gemów, o której opowiem troszeczkę później. Takiego zbadanego gema, który jest już w naszej bibliotece, nie możemy sprzedać. Po zbadaniu gema otrzymujemy informację, jakie ma statystyki. W przypadku małego gema jest to podstawowa statystyka, jedna. W przypadku średniego są to dwie podstawowe statystyki. W przypadku dużego są to dwie podstawowe statystyki i jedna wyższa statystyka. Przykładową statystyką podstawową dla każdej profy jest na przykład 2% odporności na energię. Przykładową specyficzną statystyką podstawową dla EK będzie tutaj plus 75 HP i plus 25 many. I taka sama statystyka, ale dla MSA EDK będzie wynosiła plus 25 HP i 150 many. Czyli tutaj Cipsoft jak zawsze rozgraniczał ten podział HP mana. Tak samo tutaj nie chcę dopuścić, żeby z tego tytułu gemów EK na przykład nagle dostał 150 many. Teraz przechodzimy do tych wyższych statystyk, czyli z tych dużych gemów jest ich 23, z czego 19 jest przypisanych dla danej profesji. Przykładową statystyką wyższą jest plus 0,5% do damage'u skryta. Za to przykładową statystyką wyższą dla RPK może być plus 2% damage'u skryta z granatu. Teorię mamy za sobą, więc przejdźmy do praktyki. Mamy przykładowe koło dla MS-a I pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że mamy takie sloty przy Revelation perkach, czyli tu, tu, tu i tutaj. Co nas interesuje, to to, że w tej czerwonej domenie mamy średni czerwony gem, który jest wrzucony i on działa. Co daje? Co tutaj się dzieje? Na przykładzie właśnie tej czerwonej domeny mamy tutaj pustego perka, pustego perka, pustego perka. Jak zobaczycie na to koło, to brakuje tutaj tych perków z odpornościami na żywioły. No i Cipsoft wpadł na to, że daje nam więcej możliwości, żebyśmy mogli sobie dodawać tam, co chcemy właśnie przez gemy. I na przykładzie tego średniego gema mamy, że on jest wrzucony, średni gem, więc dwie podstawowe statystyki, wylosowało się, że on daje plus 2% odporności na energię i plus 2% odporności na fire. W tym przykładzie mamy tutaj rozdane punkty właśnie tutaj na podstawie, mamy drugi poziom i mamy tutaj też na drugim poziomie punkty rozdane na maksa. I przez to, że tutaj mamy punkty rozdane, to działa nam plus 2% odporności na energię. I tak to właśnie tutaj wszystko funkcjonuje. Czyli musimy rozdać punkty, żeby dostać ten bonus od gema. Dalej, idąc dalej, pozostajemy cały czas przy średnim gemie, ale widać, koło się troszeczkę rozwinęło na tutaj trzeci poziom, wszystko zostało wykupione. No i idąc sobie dalej, no to mamy już ten pusty slot wzięty, jest cały tutaj pokolorowany i drugi slot też jest cały pokolorowany, więc te dwie podstawowe statystyki z tego gema działają. Mamy tutaj rozdane punkty na maksa na drugim poziomie i na trzecim poziomie, więc to działa. Więc dostaje nasza postać plus 2% odporności na energię, plus 2% odporności na fire. I o tym jeszcze wcześniej nie mówiłem, ale w przypadku, kiedy właśnie wykorzystujemy cały potencjał gema, czyli mamy rozdane punkty w pierwszym slocie, w drugim slocie, w przypadku średniego gema, to dostajemy tutaj dodatek plus 2 damage'a, plus 2 healingu. Kiedy będziemy mieli małego gema i tutaj rozdamy punkty tylko w tym pierwszym slocie i wykorzystamy jego potencjał, to też dostaniemy plus 2 damage'a, plus 2 healingu. Jak będziemy mieli dużego gema, rozdamy punkty tu, rozdamy punkty tu, rozdamy punkty tutaj na maksa, będziemy mieli wszystkie statystyki dodane, to też dostaniemy plus 2 damage'a, plus 2 healingu. Tak to działa. Pozostając cały czas na tym przykładzie, widzimy, że gracz rozdał punkty tutaj w HP, Na maksa rozwinął ten pierwszy poziom, poszedł w drugi, ale tutaj nie ma żadnego gema, więc oprócz HP to tutaj gracz nic nie dostał kompletnie, więc danie tutaj obojętnie jakiego gema, z obojętnie jaką statystyką, nawet małego, byłoby jak najbardziej ok, bo dostałby plus 2 damage'a, plus 2 healingu. I tutaj taka sama sytuacja, gracz rozdał punkty na pierwszym poziomie, na drugim nie ma żadnego gema, więc nie ma żadnej statystyki podstawowej, ale jakieś tam HP wpadło. Tak samo, przydałoby się dać jakiegoś gema, choćby małego i też by wpadło plus 2 HP, plus 2 healingu i jakaś tam podstawowa statystyka. Ostatnie co nam pozostało to biblioteka gemów, o której wcześniej mówiłem. Cały czas pozostajemy przy profesji MS-a. I pierwsze co to okienko socketów. Tutaj mamy informację, jakie gemy mamy dane i co nam dokładnie dają. Jak widać, zielony kompletnie nie ma żadnego gema, nie ma tam nic wrzuconego. Za to w czerwonym mamy wrzucony gem duży i dodatkowo tutaj widzimy takie trójkąciki. Te trójkąciki oznaczają, że mamy punkty rozdane w tych pustych polach, o których mówiłem, i w przypadku czerwonej domeny są rozdane tutaj punkty w tych wszystkich trzech polach w tej domenie. Mamy takie trzy trójkąciki. W fioletowej domenie mamy rozdane punkty pełne w dwóch tych pustych polach. I tak samo w tej morskiej mamy jeden trójkącik cały zapełniony, więc koło całkiem ładnie tam rozwinięte w tej postaci. Dalej mamy okno z niezbadanymi gemami i tutaj mamy informację, ile mamy tych gemów. Jak dobrze rozumiem, to tutaj mamy w przypadku tej postaci 20 niezbadanych gemów małych i każde odkrycie, zbadanie tego gemu, żeby poznać jego statystyki, bo niezbadany gem, nie wiemy, co on tam takiego ma, możemy go sprzedać wtedy. Takie zbadanie kosztuje nas 50k i wtedy on trafia do naszej biblioteki. Mamy jednego średniego gema, 500k, zbadamy, poznamy jego statystyki. Mamy jednego dużego gema i za 5kk poznamy jego staty i trafia do naszej biblioteki. Pozostaje nam już sama w sobie biblioteka, czyli cały zestaw gemów, jakie mamy zbadane i są one przypisane do naszej postaci, do naszej tutaj biblioteczki. Widać, że są trzy strony, więc całkiem sporo ta postać przykładowa tego ma. Tutaj widzimy właśnie, że ten gem jest przypisany do koła w czerwonej domenie, ten w tej morskiej, ten w tej fioletowej. Jeżeli dobrze rozumiem wszystkie te mniejsze ikonki, to na przykładzie dużego czerwonego gema mamy pierwszą podstawową statystykę, odporność na fire, ale wrażliwość na terrę. Tak to rozumiem, tak to czytam, jeżeli chodzi o tą ikonkę. Dalej mamy drugą podstawową statystykę, HP, jakąś tam wartość HP i wyższa statystyka to jest jakiś dodatek do danego spela.
Przechodzimy do morskiego gema i mamy pierwszą podstawową statystykę, czyli odporność na energii i cap. Drugą podstawową statystykę, czyli ice i HP. Trzecią tutaj statystykę, która jest tą wyższą statystyką, wiadomo, to jest duży gem, czyli dodatek do danego spela. No i tutaj ostatni przykład, powiedzmy, to jest to duży fioletowy gem do tej fioletowej domeny. Mamy pierwszą podstawową statystykę, jakaś tam wartość many plus cap. Druga podstawowa statystyka, odporność na ice'a, ale jednocześnie wrażliwość na fire. I tutaj wyższa statystyka, dodatek do awatara. Tak to wygląda. Pewnie cedek mniejszy. Tak, wszędzie jest ten cedek mniejszy dawany do awatara. Jeżeli chodzi o praktykę, no to tu już jest wszystko. Mam nadzieję, że mniej więcej to jakoś znośnie przedstawiłem. Pozostają mi dodatkowe informacje, jak na przykład to, że w gemie będzie możliwa zupełnie nowa statystyka do odkrycia. Będzie się nazywała Revelation Mastery i będzie dawała plus 125 punktów do danego Revelation Perka. I pozostając jeszcze w tym przykładzie, który tutaj mamy, mamy duży czerwony gem i druga podstawowa statystyka ma taką ikonkę. I wydaje mi się, że to właśnie będzie te Revelation Mastery, czyli wybierając ten gem i rozdając punkty do drugiego pustego pola w tej czerwonej domenie i całe wypełniając to pole, akurat w tej sekcji, gdzie jest to puste, co już mówiłem wcześniej, dostaniemy plus 125 punktów do Revelation Perka. I to jest pytanie, czy te 125 punktów będzie tylko i wyłącznie do tego Revelation Perka, czy to będzie też do rozdania akurat w tej czerwonej domenie. Wydaje mi się, że to nie będzie do rozdania, że to będzie dodatkowe plus 125 i na przykład to nam pozwoli, żeby Revelation Perk był na drugim poziomie. Kto wie, zobaczymy. Jakby to jeszcze było do rozdania, to troszeczkę byłoby to mocne. Zobaczymy, jak będzie. Pozostałych dodatkowych informacji mamy takie info, że biblioteka gemów będzie mogła pomieścić 90 gemów i będziemy mogli sobie je bez problemu usuwać. Każda postać na poziomie 51 dostaje na start 8 gemów, 4 małe, 4 średnie, o podstawowych statystykach z odpornościami na żywioły, czyli te jak nam właśnie wywalili z koła te wszystkie żywiołowe perki, to tam od razu z bomby po update'cie będziemy mogli sobie dodać gemy, bo dostajemy je na wejściu. Takie podstawowe, bez kombinacji, same żywioły. Ostatnia dodatkowa informacja jest taka, że Cipsoft kombinuje ustawienie, jeżeli chodzi o wszystkie perki w kole, więc to, co teraz widzimy, Niekoniecznie musi przedstawiać koło, jakie będziemy mieli już po aktualizacji, więc jest modyfikacja, jeżeli chodzi o gemy i samo w sobie ustawienie w domenach samych w sobie perków może się zmienić. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą piątą zapowiedź. Mam nadzieję, że jako tako to przedstawiłem. Już widzę, że mam godzinę surowego materiału, jest wpół do dwunastej, ja to jeszcze muszę zmontować i wrzucić, to jest fajnie, jest dobrze. Także dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, subskrypcję i co, do zobaczenia na teście, bo test może wystartuje jakoś lada dzień. Na razie, cześć.